Dzień dobry, z tej strony jest, znaczy się Maneczko, nie dzień dobry, bo ja jestem trochę szalony. Dzisiaj jestem Speedy i dzisiaj gram akurat z Wozim, ale nie gram nim, bo my gramy przez Kinect rozmawiamy i on ma u niego bardzo piszczy. No i dlatego nie. No, dzisiaj będzie taki spokojny odcinek, pojeździmy sobie po górkach. No. A, co do widzów, do serii takiej, bo miałam to, żeby zrobić polowanie na boss, napady na bossy, taką serię, że w każdym odcinku będę musiał przynajmniej zabić jednego bossa i zdobyć co najmniej 1000. Jeżeli to mi się nie uda, to będę robił jakiś challenge. A no trochę to może być trudne. A dla widzów zrobię wszystko. No, napiszcie, z kim mam nagrywać, bo coś słabo z kimś ostatnio nagrywam. Galanta, jak widzieliście poprzedni odcinek, to jego nie ma, dlatego że pojechał na wakacje do Polski. No i przez całe wakacje będzie seria moja polowanie na bossy i będą się tam jacyś, no, pojawiali, jacyś goście specjalni będą. O, jak tutaj widać, Wozy przyszedł do mnie. Ale niestety on zobaczymy, no to jest... No on chce ze mną nagrywać, ale ja mu nie daję. Bo gdybyście go usłyszeli, nie słyszelibyście w ogóle mnie, tylko jego jakby piszczy tak pi, pi. No a ja nie chcę, żeby tak piszczało, bo was lubię, widzowie moi, i po prostu nie chcę was stracić, no to. Ale jeżeli chcecie, żeby no po prostu Wozy ze mną nagrywał, to wiecie co, like. No tak, a i co do serii, no napiszcie, jakie gry żebym nagrywam. No, coś mi się nudzi. I teraz może dzisiaj... Przepraszam za ziewanie, ale mi się spać chce, bo musiałem wstać, bo dzisiaj mam zakończenie trzeciej klasy, no. No i nagrywam to jakieś gdzieś pół godziny po moim zakończeniu szkoły, czyli no, wakacje teraz mam, no to nie bądźcie, no po prostu nie złoście się na mnie, że będę ziewał czy takie. Bo po prostu spać mi się chce. Jeżeli kogoś tam było słychać jak coś, to przepraszam, ale to moja siostra albo mój tata.
Ale no z góry przepraszam, że tam coś może wam robić. Tata teraz coś tam robi na tym dole. Mam dwa piętra domu i mój tata robi coś teraz na drugim, na tym dolnym piętrze. A po prostu sobie siedzę w pokoju u mnie. A Wozi tutaj biega. Co ze mną nagrać, no. I dzisiaj poszukam bazy moje, żeby, no bo my z Wozim wpadliśmy na pomysł, ale to tylko nie wiem, czy już nie będę robił, żeby bazę jakąś zdobyć. Ja pojadę moją furką, na którą mi kolega pożyczył 100 tysięcy. Patrzcie teraz, jak stoję Woziego. On niby, że stoję przed nim, że czekam na niego, a ja mu odjadę, patrzcie. Czy, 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 ta, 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 no. Dam, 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 am, bam. Dobra, więc dzisiaj się zajmiemy. No nie no, poekspimy sobie. No i z góry to, że jutro może być trochę krótki odcinek. Nie będę sam, bo do mnie koledzy przychodzą. Dwa albo trzech, nie wiem ilu jeszcze. Bo oni tam się zgadają. Więc, ale jutro będzie odcinek z moimi kolegami z klasy, więc... No, jutro poznacie. Być może jeszcze będzie u jednego z moich kolegów, on też chyba będzie miał kanał, więc to... Jeżeli będzie miał kanał, to podam mu wam z chęcią. To jest mój bardzo dobry kolega. Podam wam link do jego kanału, jeżeli będzie miał. No, w opisie wam podam jeszcze, jakbyście chcieli mnie dodać do znajomych, czy takie, to wam podam, wiecie jaki jest mój nick, zobaczycie w pierwszym odcinku z Terrarii, mój pierwszy odcinek. Tam będziecie mieli mój nick. A Wozi się zgubił. O, przepraszam, była mała ścinka. I przepraszam za to, że mi się czanki nie ładują, ale jakiś bug. O. No mówię, jakieś bugi mam ostatnio. Napiszcie, co robić w odcinkach, bo nie mam nigdy pomysłu. I zobaczcie, ile już mamy odcinka. 5 minutek dokładniej. Tak, nie wiem ile. Ja tak dzisiaj do 10 minut nagrywam. I od razu go wrzucam na YouTube'a. Będziemy tutaj to zrobić.
Napiszcie, czy mam... No i chciałam sobie kupić, na mojej postaci mam te takie słabe te moje ubranka, więc napiszcie mi, gdzie można kupić ubranka. Z chęcią chciałam sobie kupić, ale nie piszcie na Alka teraz, bo wiem, że tam można kupić. Tutaj też wiem, ale będę sobie dopiero kupywał. I czy jest jakiś sklepik za takie, no za te normalne pieniążki. Za te, co mam dziś 9000. Bo mi kolega pożyczył, żebym sobie autko kupił i składa lepszego. Bo ten mój kolega ma akurat 4, prawie 5000, no to mi pożyczył. No i sobie zaraz będę kończył, bo no po prostu będę nabijał sobie levelki, ale jeszcze kiedyś zrobię vloga prosto z mojego tego. No jakoś sobie to i zrobię vloga pierwszego. No i może to będzie vlog z kolegami. Tak w ogóle. No, o ile się zgodzą oczywiście, bo nie będę ich na siłę vlog. Oni chcą ze mną nagrywać, to może zrobią ze mną vloga przy okazji. Łop, no ammo mi się skończyło. Kurde. Ja będę przeklinał. I po drugie, jest drugi temat, dlaczego nie nagrywam z Łazym. On bardzo, bardzo dużo przeklina ostatnio. Ja też tam czasami, ale ja będę rzadko. Tak, no nie aż tak, no będę tam. Czasami jak się wkurzę, to będę przeklinał, ale nie, że często będę. Czasami. Tak 10-minutowy odcinek tam będę dzisiaj. Później odcinek się może pojawi też, znów z Defiance. Ale z innym kolegą, bo po prostu z innym. Napiszcie mi w komentarzach jeszcze oprócz tego. Gdzie można, no już wam mówiłem o tych strojach. I no to już nic. Napiszcie mi, gdzie jest fajna kryjówka jakby. Tak jak jeżeli graliście w GTA 5, taka w pierwszym napadzie co Lester miał. Jeżeli jest taka kryjówka gdzieś w Defiance podobna, że można ją zająć, to z chęcią mi powiedzcie, bo chciałam wiedzieć, bym sobie tam urządził jakąś, no do napadów w Defiance, tak jakby to były.
Po prostu. Napady na bossy czy coś takiego. A tymczasem już się z wami żegnam. Siemaneczko. Widzimy się w kolejnym odcinku za jakieś pół godzinki. Czy godzinkę. Nie wiem. Do widzenia, siema!